Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. Dzień dobry, witam Państwa. Ja się nazywam Kacper Musialik i zapraszam na kolejne wideo z serii Środa z Fusion trzysta sześćdziesiąt Tips and Tricks. Proszę Państwa, w dzisiejszym krótkim wideo chciałbym pokazać Państwu, jak możecie przyspieszyć swoją pracę i dostosować środowisko Fusion trzysta sześćdziesiąt pod swoje preferencje. To, jak wygląda interfejs w Fusionie, jest w stu procentach zależne od Państwa. Domyślnie mamy ten interfejs jakoś skonfigurowany przez Autodesk w taki sposób, jak oni uważają, że Państwu się najlepiej będzie pracowało, no ale w zależności od tego, co robicie, jesteście w stanie ten interfejs ustawić kompletnie pod siebie. Po pierwsze, jeżeli mamy jakieś tutaj operacje u góry, to możemy sobie je chwycić i przesuwać w prawo, w lewo na tej liście. Czyli jesteśmy w stanie te ikony tutaj układać. Teraz spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego te ikony w ogóle się tutaj znajdują. Wszystkie funkcje dostępne z palety Create dostępne są tutaj z menu rozwijalnego. Jak widzimy, na przykład tutaj operacja wyciągnięcia prostego jest wyciągnięta na górę. Dlaczego ona jest wyciągnięta na górę? Jak sobie na nią najedziemy i zobaczymy trzy kropki, to klikając w te trzy kropeczki mamy tutaj dwie opcje: Pin to Toolbar i Pin to Shortcut. Jeżeli odznaczę tą opcję Pin to Toolbar, ta, to wyciągnięcie proste zniknęło z naszego paska narzędzi. Wracam, najeżdżam, pokazują się trzy kropki, Pin to Toolbar, pojawia się ta ikona. Mogę sobie ją teraz z powrotem przemieścić w pożądane miejsce. Druga opcja, która się tutaj znajduje, to jest Pin to Shortcut. Shortcut dostępny jest z poziomu literki S z klawiatury i w miejscu naszego kursora w tej chwili odpali się taki design shortcut. I widzimy, jest tutaj opcja Extrude i jest tutaj też opcja Fillet. Znowuż możemy sobie tutaj poprzez przeciągnięcie zmieniać miejsce poszczególnych funkcjonalności. A teraz sprawdźmy, tutaj jest Fillet, Modify, Fillet, trzy kropeczki i widzimy Pin to Toolbar i Pin to Shortcut. Jak odznaczę opcję Pin to Shortcut, to w shortcucie mam już teraz Extrude. Kolejną bardzo fajną funkcjonalnością w shortcucie jest opcja Search. Interfejs Fusiona jest ułożony w te menu rozwijalne. Ja czasami tak mam, że pamiętam, jak nazywała się mniej więcej jakaś opcja, ale nie mogę jej zlokalizować. I dzięki temu shortcutowi, czyli wciskam literkę S z klawiatury, jestem tutaj w stanie pisać, tak? I w ten sposób jestem sobie w stanie odnaleźć proponowaną funkcjonalność z poziomu tego menu wyskakującego. E, dobrze, co dalej? E, dodatkowo są też skróty klawiszowe. Jeżeli przy jakiejś funkcjonalności w tym miejscu znajduje się jakaś literka, ona informuje nas o tym, że to jest skrót klawiszowy do danej funkcjonalności. Ten skrót klawiszowy jesteśmy sobie w stanie zmodyfikować i dla innych operacji, które skrótów klawiszowych jesteśmy w stanie sobie stworzyć taki skrót klawiszowy, dla tych, które ich nie mają. Na przykład dla operacji obrotu najeżdżam na trzy kropeczki i tutaj mam opcję Change Keyboard Shortcut. Wchodzę w tą opcję i tutaj na przykład kliknę sobie R od Revolve. No ale pojawia się problem, że mamy tutaj konflikt z prostokątem z dwóch punktów. Lepiej nie generować konfliktów, dlatego co ja mogę zrobić? Mogę na przykład zrobić kontrol R i teraz już nie ma żadnego problemu, tak? Te skróty klawiszowe mogą być dosyć skomplikowane. Teraz kliknąłem Shift Control R, więc jesteśmy sobie w stanie te skróty zmieniać i ustawiać pod siebie. Klikam OK i zobaczmy, że w tej chwili operacja obrotu to jest Ctrl plus R. W dzisiejszym krótkim wideo to wszystko. Namawiam Państwa do, zachęcam Państwa do skonfigurowania Fusiona jak najbardziej pod siebie, bo mądre ustawienie przede wszystkim skrótów klawiszowych pozwala diametralnie przyspieszyć pracę w programie. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.